A zatem oddaję głos panu Arturowi.
Dziękuję, panie redaktorze. Witam Państwa jeszcze raz serdecznie. W tej chwili rozpocznę już moje wystąpienie, które jest tym takim wystąpieniem, które niejako troszeczkę zepnie wszystkie elementy, które do tej chwili omówiliśmy. Taki temat prowokacyjny, odkryjmy rzepak na nowo i wykorzystajmy jego potencjał. Jak Państwo słyszeliście już, sytuacja na rynku rzepaku związana z cenami, związana z zapasami, związana z koniunkturą, która rysuje się właśnie dla tej grupy roślin, no jest dosyć sprzyjająca, dlatego znowu chcemy spojrzeć bardziej przychylnym okiem na tą uprawę. To nie jest uprawa łatwa, to myślę, że tutaj nie musimy się przekonywać. Jest to jedna z najtrudniejszych upraw, którą generalnie zajmują się plantatorzy. Dlaczego? Dlatego, że chociażby to jest uprawa, która trwa 11 miesięcy. Od momentu siewu do momentu żniw musi minąć prawie rok, żeby plony zebrać. Jakie one będą, tego na początku wegetacji niestety nie jesteśmy w stanie określić, ale musimy niestety codziennie, w każdym dniu, w każdym miesiącu o tym myśleć, żeby podejść do tego odpowiednio. Proszę Państwa, nie bez kozery tutaj zamykam to dzisiejsze spotkanie przed naszą debatą. Na początku chciałbym powiedzieć dwa słowa o hodowli Rapool, bo z hodowlą Rapool zapewne Państwo spotykacie się na co dzień na rynku, spotykacie się również na swoich polach, uprawiacie wiele naszych odmian. Hodowla Rapool stworzona jest przez trzy europejskie hodowle, przez trzy europejskie firmy, które zajmują się produkcją materiału siewnego. To jest firma NPZ, to jest firma DSV i hodowla Borys von Eckendorf. Jako ciekawostkę powiem, że Borys von Eckendorf zajmuje się rzepakami jarymi, o czym też na końcu postaram się dwa słowa powiedzieć. Proszę Państwa, hodowla Rapool to jest 13 stacji hodowlano-doświadczalnych, które rozłożone są i rozmieszczone praktycznie w całej Europie. Tutaj moja koleżanka już Jean wspominała, że testujemy nasze odmiany w różnych warunkach klimatycznych, w różnych warunkach uprawy. Dlaczego? Dlatego, żeby po rejestracji wprowadzić, oddać Państwu taką odmianę, która w świetle zmieniających się warunków klimatycznych sprosta różnym oczekiwaniom dotyczącym uprawy. Proszę Państwa, na dzień dzisiejszy hodowla Rapool reprezentowana jest i posiada 10 oddziałów w różnych krajach. My tutaj akurat reprezentujemy oddział polski z moim panem prezesem. Natomiast co jest istotne, proszę Państwa, to od momentu wprowadzenia na rynek pierwszych odmian mieszańcowych, co miało miejsce przeszło 20 lat temu, na rynek wprowadziliśmy już przeszło 200 odmian rzepaku, odmian mieszańcowych. I tu, proszę Państwa, też ciekawostkę powiem, że odmiany pochodzące z hodowli Rapool corocznie uprawiane są na powierzchni dwóch milionów 600 tysięcy hektarów w Europie. Na pewno słuchaliście Państwo wykładu pana prezesa Duszejko. Mówił o tym, że aktualnie w Europie uprawiane jest przeszło 6 milionów hektarów rzepaku. Z tych 6 milionów 2 miliony 600 tysięcy to są odmiany, które pochodzą z hodowli Rapool. Co jest też istotne, na to tutaj chciałbym szczególnie zwrócić uwagę, to proszę Państwa, każdego dnia w Europie dociera do naszych odbiorców, do plantatorów rzepaku 120 profesjonalnie przygotowanych doradców. W Polsce tych doradców mamy w tej chwili 12, o tym też na koniec Państwu dwa słowa będę chciał powiedzieć. Proszę Państwa, idąc dalej, jakie są główne cele hodowli? Hodowla, proszę Państwa, to jest poszukiwanie rozwiązań, które w danej sytuacji będą mogły sprostać wymaganiom, które wiążą się z różnymi czynnikami, zjawiskami, którymi mamy do czynienia. To oczywiście są zmiany klimatyczne, o których tutaj mamy mówić, ale to są też regulacje prawne, które dynamicznie się zmieniają. Są to regulacje dotyczące oczywiście nawozów, środków ochrony roślin. I proszę Państwa, mając na uwadze cały szereg tych różnych elementów, poszukujemy takich odmian, które będą mogły sprostać tym oczekiwaniom. Takim nadrzędnym elementem, którego przede wszystkim hodowcy poszukują, to jest plon nasion i to jest, proszę Państwa, stabilność plonów. Kolejną rzeczą to są parametry technologiczne. Parametry technologiczne są o tyle istotne, że w związku z tym, że klimat nam się dosyć dynamicznie zmienia, nie wszystkie odmiany w tych trudnych warunkach klimatyczno-glebowych radzą sobie z tym parametrem, jakim jest jakość technologiczna. W tym przypadku myślę o zawartości oleju w nasionach rzepaku. Oczywiście tutaj też hodowcy mają na uwadze to, że rzepak oprócz tego, że jest rośliną, która jest rośliną typowo oleistą, ale również jest cennym źródłem białka i tutaj myślę o śrucie rzepakowej. To też jest jeden z elementów i kierunków, na które hodowcy zwracają uwagę. Proszę Państwa, jak wspominała w swoim wykładzie Jean, hodowcy poszukują odmian, które są odporne na różne czynniki, które występują w środowisku. W zależności od tego oczywiście, gdzie się znajdujemy, jaki jest to kraj Europy, coś innego stanowi ten istotny, najważniejszy element, jeżeli chodzi o cechę, która będzie decydowała o powodzeniu uprawy. Jeżeli będziemy przesuwali się w kierunku Europy Zachodniej, to w tym przypadku bardziej hodowcy zwracają uwagę na takie cechy, które wiążą się z tolerancjami, z odpornościami na choroby. Dlaczego? Dlatego, że w krajach morskich, czy gdzie Gdzie mamy do czynienia z wpływem klimatu morskiego, mamy większą presję i zagrożenie ze strony chorób. Natomiast idąc dalej, idąc w kierunku wschodnim, między innymi tutaj możemy mówić o naszym kraju, tutaj takim istotną cechą jest oczywiście odporność czy tolerancja na pojawiające się niskie temperatury. Kiedy one się pojawią, tego nie wiemy, ale jak wspominałem na początku, rzepak to jest 11 miesięcy, czas 11 miesięcy na polu i w tym okresie może się wydarzyć bardzo wiele, a na co szczególnie zwracam uwagę, w tym momencie mamy do czynienia z przejściem okresu spoczynku zimowego. Proszę Państwa, bądźmy czujni, nie zapominajmy o zimotrwałości. Ostatnie lata troszeczkę uśpiły naszą czujność, jeżeli mówimy o tej zalecie, tej cesze rzepaku. Dlaczego? Dlatego, że ostatnia taka zima, która spowodowała istotne i widoczne straty, to był rok 2016, a wcześniej rok 2012. Natomiast w bieżącym sezonie wegetacyjnym pierwsze takie znaczące przymrozki na terenie Polski pojawiły się na przełomie czy w końcówce listopada. To były spadki do tam rzędu minus 5 stopni. Następnie ta temperatura praktycznie do połowy stycznia oscylowała na poziomie zera, troszeczkę nieznacznie poniżej zera, ale przypomnijmy sobie noc 17 na 18 stycznia. W niektórych regionach na wschodzie Polski temperatura spadała do minus 30 stopni. Wielkopolska spadki temperatury sięgały w niektórych regionach też prawie 20 stopni minus. Natomiast idąc dalej, ostatnia takie spadki temperatury mieliśmy z nimi do czynienia nie całkiem niedawno, bo na przełomie stycznia i lutego. Tutaj też na terenie Wielkopolski odnotowaliśmy spadki na poziomie minus 10, na wschodzie były to powyżej minus 20 stopni. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, proszę Państwa, że podejmujemy decyzję o wyborze odmiany praktycznie w czerwcu, lipcu i sierpniu, czyli przed siewem. I wtedy niestety nie wiemy, z jakimi warunkami w okresie tak zwanego spoczynku zimowego będziemy mieli do czynienia. Dlatego wybierajmy mądrze, zwracajmy i pamiętajmy o tej ważnej cesze, którą jest zimotrwałość. I na tą cechę szczególnie zwracamy uwagę w przypadku tych odmian, które oferujemy na rynku polskim. Oczywiście za tym idzie cały szereg innych cech, które są istotne z punktu widzenia uprawy, czyli tolerancję odporności na choroby. Proszę Państwa, rzepak musi adaptować się do warunków pogodowo-agrotechnicznych. Jak wspominałem, 11 miesięcy, wiele się może wydarzyć.
Idźmy, proszę Państwa, dalej. Prowadzimy wiele różnych doświadczeń, tylko taki wycinek tych doświadczeń chciałbym pokazać. Proszę Państwa, mówiąc o terminie siewu, zastanawiamy się często, czy warto jest opóźniać termin siewu, czy nie warto. Prowadziliśmy, proszę Państwa, doświadczenia trzyletnie w jednej z naszej stacji hodowlanych niedaleko Gostynia. I co się okazało? Proszę Państwa, jeżeli spojrzymy statystycznie, to oczywiście termin siewu ma znaczenie, że w naszych warunkach glebowo-klimatycznych, w warunkach Wielkopolski najbardziej pożądanym terminem jest termin optymalny. Natomiast jak spojrzycie Państwo na mój slajd, to zobaczycie, że tak naprawdę na tą statystykę wpłynął jeden rok, 2018, gdzie odnotowaliśmy istotne różnice w plonowaniu. Natomiast żniwa 2019, żniwa 2020 praktycznie nie widać istotnych różnic, jeżeli chodzi o plony. Dlatego jeżeli w optymalnym terminie nie mamy odpowiednich warunków do tego, żeby wysiewać, poczekajmy do początku września, do 4, 5 września, poczekajmy na uwilgotnienie, a plony będziemy mieli na dobrych, zadowalających poziomach. Oczywiście, jeżeli mówimy o doświadczalnictwie, oczywiście prowadzimy również doświadczenia i obserwujemy ultra opóźnione terminy. Mam nadzieję, że w czasie naszych spotkań polowych będziemy mogli o tym powiedzieć, bo mamy taki termin ultra opóźniony, 21 września. Oczywiście pewnie z punktu widzenia technologii, widzenia gospodarczego on nie będzie miał jakiegoś większego znaczenia, ale jesteśmy ciekawi, jak zachowa się rzepak w tym czasie. Oczywiście o tym, jak on będzie wyglądał, będzie decydowała średnia dobowa temperatur i wiele innych czynników, o których zapewne Państwo wiecie. Idąc dalej, proszę Państwa, odmiany testujemy również w kierunku różnych odporności. Tutaj sporo Żan mówiła o odpornościach na wirusa żółtaczki rzepy. W tych doświadczeniach, które prowadziliśmy przez ostatnie 3 lata, okazuje się, że odmiany, które posiadają gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy, średnio plonują 6% wyżej. Dlaczego? Dlatego, że w okresie jesiennym, kiedy to następuje programowanie przyszłego plonu, odmiany, które mają odporność, wykorzystują energię do tego, żeby ten plon zaprogramować, żeby zgromadzić odpowiednie ilości składników pokarmowych w celu szybkiego wznowienia wegetacji wiosną. Natomiast jeżeli nie mamy takiego genu, nie mamy takiej tolerancji, to wtedy roślina walczy z wirusem, zwalcza go, wykorzystuje energię na zwalczanie, a tym samym już na samym starcie, na samym początku ogranicza sobie te możliwości dobrego i szybkiego startu wiosną, a tym samym wysokich, dobrych plonów, które można później uzyskiwać. Proszę Państwa, jak powiedziałem, ja trochę spinam dzisiaj to spotkanie z punktu widzenia hodowlanego i takich rozwiązań, które proponujemy. W naszej ofercie oczywiście szereg różnych odmian. Ja chcę zwrócić na te najważniejsze. Tutaj do nich zaliczam odmianę Temptation. Jest to zeszłoroczna nowość. To jest oczywiście mieszaniec z segmentu odmian z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy. Jeżeli mówimy o jego plonowaniu, to średnie plonowanie z wszystkich badań, które do tej pory prowadzone były w Polsce, ono wynosi 123% wzorca. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę przede wszystkim na parametr związany z jakością technologiczną. Temptation jest to odmiana, która charakteryzuje się bardzo wysokim zaolejeniem. To jest zaolejenie przewyższające wzorzec o 1,6%. Jest to jedna z czołowych lokat, jeżeli chodzi o zaolejenie. Kolejna rzecz, proszę Państwa, to jest odmiana, która jest dedykowana na stanowiska słabsze w kierunku stanowisk lepszych. Jest to odmiana, którą mamy nadzieję, w przyszłości zastąpi odmianę Atora. Z tego względu, że i jest bardzo zdrowa, adaptuje się do zmiennych warunków glebowych, jest wysoce zimotrwała, jest odmiana z dużym wigorem rozwoju jesiennego. W prowadzonych doświadczeniach, jak Państwo widzicie, średnio z wielolecia plonuje przeszło 500 kg więcej w porównaniu do odmian wzorcowych, co już daje nam ten zastrzyk dodatkowego plonu. Jak powiedziałem, on wynika oczywiście między innymi z faktu, że ta odmiana posiada odporność na wirusa żółtaczki rzepy. Oczywiście w centrum tej odmiany to jest odporność na wirusa żółtaczki rzepy, ale to jest odmiana, tutaj pan profesor mówił już o pracach nad tolerancjami różnymi, to jest odmiana z tolerancją chociażby polową na wertycylium, o której tutaj profesor Korbas wspominał. To jest odmiana, która jest testowana w warunkach angielskich, gdzie mamy duże nasilenie cylindrosporiozy i ona charakteryzuje się tą taką tolerancją polową. Jeżeli mówimy o innych jej cechach, oczywiście możemy mówić to o tolerancji, odporności wielogenowej na fomę i jak wspomniałem, w centrum tej odmiany stoi oczywiście wirus żółtaczki rzepy, gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy. Kolejną odmianą to jest odmiana Duke. Zapewne Państwo ją znacie, to jest odmiana wzorcowa w ostatnich latach w badaniach coborowskich. Jest to segment odmian dedykowanych na troszeczkę inne stanowiska, na stanowiska dobre i bardzo dobre. W odróżnieniu do Temptation. Odmiana, która też bardzo wysoko plonuje, to 126% wzorca, ale jest to połączenie dwóch bardzo pozytywnych cech odporności, czyli odporności na choroby wirusowe, myślę o żółtaczce rzepy, tutaj i choroby grzybowe, tutaj w tej odmianie wkomponowany jest gen RLM7. Oczywiście odmiana, która charakteryzuje się odpornością łuszczyn na pękanie i osypywanie się nasion, co też jest istotne z punktu widzenia późniejszego zbioru i wysokości zbiorów. Kolejna odmiana, o której tutaj za chwilę też dwa chwile powiem, to jest odmiana Prince, ale zanim o tym, to też chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz, że do tej pory hodowcy Szukali odporności na choroby grzybowe, czyli to było chociaż gen RLM7, później o nim mówiła już tutaj Jean, RLM-S, natomiast w tej chwili dążymy do tego, żeby połączyć te do tej pory znane geny z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy. To połączenie daje bardzo jedną ważną cechę, na którą tu zwracam uwagę. Bardzo zdrowe i zielone łodygi. A zdrowe, zielone łodygi to jest lepsze, dłuższe pobieranie wody, wypełnianie łuszczyn i wyższy plon, bardzo krótko mówiąc. Duke skupia sobie wiele tych różnych elementów, czyli skupia sobie odporności na choroby wirusowe i tu mamy wyższy plon o te 6%, dynamiczny jesienny wzrost, a z drugiej strony mamy gen RLM7, który daje wysoką bardzo zdrowotność i stabilne, powtarzalne plony i spięciem całości oczywiście jest odporność na osypywanie się łuszczyn. I proszę Państwa, wspominałem o Prince'ie, jest to nasza pierwsza odmiana z segmentu odmian z odpornością na wirusa żółtaczki rzepy, którą zarejestrowaliśmy w Polsce. Odmiana, która też ileś już kilka lat gości na polach producentów w Polsce. Odmiana bardzo dobrze plonująca na poziomie 120% wzorca, dedykowana na stanowiska średnie w kierunku dobrych, bardzo dobrych, oczywiście bardzo wysoka zimotrwałość. Na zakończenie nie mogę zapomnieć tutaj powiedzieć dwa słowa o odmianie Atora, znana, ceniona od praktycznie 2015 roku, sprawdzona w różnych warunkach ekstremalnych związanych z temperaturami, związanych chociażby z zimami. I proszę Państwa, odmiany specjalne, tutaj już o nich wspominała też moja koleżanka, Krotora, segment odporności na kiłę kapustnych i odmiana Krum, którą w tym roku będziemy mieli w naszej ofercie. Na zakończenie, proszę Państwa, dwa słowa na temat rzepaku jarego. Trzy odmiany, proszę Państwa. Nie wiemy, co się stanie na polach, jak będzie wyglądało przezimowanie rzepaku. Jeżeli cokolwiek się wydarzy, mamy gamę produktów, mamy odmianę Lumen, która w tej chwili jest odmianą wzorcową, jeżeli chodzi o rzepak jary w Coboru, mamy odmianę Mental. Pierwsza odmiana o podwyższonej odporności na występujące rasy kiły kapustnych w Europie. No i oczywiście mamy typową liniową odmianę, którą jest odmiana Fenia. I proszę Państwa, na zakończenie myślę, że najważniejszą rzeczą to są ludzie i o tym również chciałbym Państwu powiedzieć. Zachęcam do kontaktu z naszymi doradcami w terenie. Mamy ich 12 w tej chwili, docierają, proszę Państwa, w tych trudnych warunkach pandemicznych do Państwa. I tutaj myślę, że w tym miejscu też jest czas na to, żeby podziękować moim kolegom za ich pracę, za ich trud, bo to, że Rapool w tej chwili rozwija się, inwestuje, rozwija się, wprowadza na rynek nowe odmiany, to jest zasługa naszego zespołu, za co jeszcze raz naszym doradcom dziękuję. Państwu dziękuję za uwagę i myślę, że jeżeli będą pytania, chętnie na nie odpowiemy w części sesyjnej.
Bardzo serdecznie dziękuję panu Arturowi za ciekawe wystąpienie i za ciekawe informacje. Jak Państwo zdążyliście zauważyć, ja przypomnę, nie odpowiedź, ale przypomnę pytanie, na które już Państwo udzielaliście odpowiedzi. Na jakiej powierzchni w Europie uprawiane są odmiany rzepaku pochodzące z hodowli firmy Rapool? Pomylić się można o 100 tysięcy hektarów. Kto uważnie słuchał do tej pory, to już tą odpowiedź zna i myślę, że wysłana jest albo jest w drodze. Panie Arturze, jedno krótkie pytanie, czy też dwa. Jakie są przez Pana, czy też przez Was jako firmę obserwowane najczęstsze błędy popełniane przy wyborze odmiany, z czym potem rolnicy się, tak można powiedzieć, budzą i mówią, kurczę, gdybym wiedział, to bym może inaczej wybrał.
Znaczy, moim zdaniem wydaje mi się, że takim najczęstszym błędem dotyczącym wyboru odmiany to jest niezwracanie albo niepamiętanie o zimotrwałości. Zimotrwałość jest to w polskich warunkach jedna z najważniejszych cech. Oczywiście teraz nie pamiętamy, bo rozleniwiły nas warunki pogodowe.
Rozleniwiły nas te łagodne zimy.
Nie mamy takich srogich kontynentalnych zim, wyjątek stanowi ten rok. Nie wiadomo, jak się rozwinie. I myślę, że wiele jest odmian na rynku. Warto zwracać uwagę na to, które mają po pierwsze zimotrwałość, po drugie mają odporność czy tolerancję na różnego rodzaju choroby i po trzecie, i myślę, że to też jest ważna rzecz, testowane są w warunkach klimatycznych naszego kraju. Czyli innymi słowy, testowane są w stacjach przez Coboru, w stacjach rozmieszczonych na terenie całej Polski. I na podstawie tych wyników odmiany są rejestrowane, a rolnicy mogą podejmować właściwe, trafne decyzje dotyczące tego, co wybrać na dany sezon.
Pomimo że Polska ma dosyć kompaktowy kształt, to jednak są różnice regionalne. Czy również te testowanie w regionach się liczy, czy już wystarczy, że jest u nas w kraju przetestowana odmiana?
My generalnie oczywiście zwracamy uwagę na regionalne testowanie także, a powiem dlatego, że obserwujemy, że na przykład niektóre z naszych odmian sprawdzają się na północy kraju i to mogę powiedzieć, na przykład to jest odmiana Prince, a mniej sprawdzają się załóżmy odmiana Temptation na tych terenach, w których załóżmy te gleby są silniejsze, mocniejsze. I tutaj w tym aspekcie warto zwrócić uwagę właśnie na adaptowanie się odmian do stanowiska glebowego. Gleby ciężkie to odmiany typu właśnie Prince, Duke, stanowiska lżejsze, odmiany typu czy Atora, czy Temptation. W tym kierunku należy iść. Najczęściej taką zmienną to są te zmienność glebowa i oczywiście zmienność warunków pogodowych w różnych lokalizacjach.
2 lata temu, o ile dobrze pamiętam, zakłady tłuszczowe bardzo mocno zwracały uwagę na zaolejenie rzepaku. Czy to spowodowało też następnie poszukiwanie tych odmian, które rzeczywiście mają wyższe zaolejenie? Czy był to taki krótki incydent, czy pewien trwały trend?
Znaczy w naszym przypadku Generalnie ucieszyło nas to, że zakłady tłuszczowe zaczęły zwracać uwagę na ten parametr, który wiązał się z zawartością oleju. Praktycznie wszystkie nasze odmiany, które są w Polsce wprowadzane, które są wprowadzane w Europie, ten parametr już mają uwzględniony. To jest bardzo ważny parametr technologiczny. Takie odmiany starsze, które wprowadzaliśmy na rynek w Polsce, typu odmiana Mercedes, ona charakteryzowała się bardzo wysokim zaolejeniem. I kolejne odmiany, które pojawiały się na rynku, czy Atora później, czy w tej chwili to jest odmiana Prince, Duke, Temptation, czy też szereg innych odmian. My od wielu, wielu lat pracujemy nad tym parametrem i ten parametr jest dla nas bardzo istotny. Dlatego dla nas nie jest to odkrycie, nie jest to chwilowe, a wręcz jest to z punktu widzenia naszej hodowli bardzo korzystny element, który będzie bardziej ukierunkowywał rolników na spojrzenie również na parametry technologiczne odmian.
My dyskutujemy o zmianach klimatycznych, które za moment zgłębimy jeszcze w naszej debacie, ale gdyby Pan mógł jednym zdaniem odpowiedzieć, na jakie parametry i jakie cechy odmian rolnicy zwracają uwagę w ostatnich 2-3 latach? Czy zauważyliście jakiś trend, czy w zasadzie są to te rzeczy, które zawsze były?
Znaczy, jeżeli mówimy o odmianach, to oczywiście trend jest taki, poszukiwanie tolerancji odmian takich, które radzą sobie w warunkach stresowych. Myślę tutaj głównie o warunkach suszy, bo z tym mamy do czynienia. Kolejny element wiąże się z wprowadzeniem zakazu stosowania zapraw neonikotynoidowych, a co za tym idzie brak kontroli populacji, przede wszystkim tutaj mszyc, o śmiecce już tutaj nie mówię, ale mszyc, które są wektorem wirusa żółtaczki rzepy, więc w tym kolejnym elementem właśnie było spojrzenie w kierunku odmian z odpornością na właśnie wirusa żółtaczki rzepy. No i stałym elementem, oczywiście on występuje z różnym natężeniem w zależności od przebiegu warunków pogodowych, to pozostałe choroby grzybowe. Tu myślę o fomie. No i stale niestety w związku z tym, że prowadzimy bardzo intensywną uprawę rzepaku, płodozmiany są coraz krótsze, Polska stała się krajem, gdzie występuje bardzo duże zagrożenie ze strony kiły kapustnej i o tym musimy też pamiętać.
No tak, tak. Jasne. Bardzo dziękuję za odpowiedzi na te pytania.